Dzień dobry, rozpoczynamy pierwszą część konferencji po meczu 20. kolejki PKO Ekstraklasy. Radomiak Radom, Wisła Płock 1-1. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości Maciej Bartoszek. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dobry wieczór Państwu. Zawsze rozpoczynając rozgrywki po dłuższej przerwie, czy to po okresach przygotowawczym, przed pierwszymi meczami zawsze jest wiele pytań i przede wszystkim trenerzy zawsze myślą, zastanawiają się o tym, jak tutaj zespół wejdzie w te rozgrywki i jak to będzie wyglądało, w jakiej dyspozycji jest obecnie drużyna w porównaniu do przeciwnika na przykład. Dodatkowo przyjeżdżaliśmy dzisiaj tutaj na bardzo trudny teren, gdzie wiele zespołów nie było w stanie wygrać i traciło punkty. Oprócz tego przed tym spotkaniem mieliśmy swoje problemy również, jeżeli chodzi o personalne, jeżeli chodzi o poszczególnych zawodników. To też jakby wiedzieliśmy, jakby obawialiśmy się może w pewnym sensie tego spotkania i tego, jak to dzisiaj będzie ostatecznie wyglądało. Ale najważniejsze jest to, że może poza pierwszą połową, w której troszeczkę zbyt dużo było nerwowości w naszych poczynaniach, zbyt łatwo traciliśmy piłkę, a przede wszystkim pozostawialiśmy zbyt dużo miejsca przeciwnikowi, to w drugiej połowie już można powiedzieć, że byliśmy sobą i ona była zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu, ale nie potrafiliśmy tego udokumentować bramką. W pierwszej połowie Radomiak skrzętnie wykorzystywał nasze straty i stworzył kilka groźnych sytuacji. To też jakby biorąc pod uwagę przebieg tego spotkania, można powiedzieć, że wynik remisowy sprawiedliwy, a my na pewno szanujemy ten punkt i cieszymy się z kolejnych punktów zdobytych na wyjeździe, bo do tej pory nie wychodziło to nam najlepiej.
Dziękuję trenerze. Czy są pytania? Proszę.
Panie trenerze, Szymon Janczyk, Weszło.com. W pierwszej połowie troszkę niedokładności i takich błędów prostych w waszym wykonaniu. Jak pan myśli, z czego to wynikało?
No ciężko mi powiedzieć. No to może właśnie to, co mówię, to jest jakby takie wyjeżdżamy, tak, trenujemy troszeczkę na innych boiskach, później wracamy i przychodzi ten pierwszy mecz i to już mecz o punkty ligowe i jednak troszeczkę ta nerwowość zawsze może się wdzierać w poczynania naszych zawodników, także generalnie zawodników.
A jakby to powiedzieć, no ktoś może powiedzieć i ty możesz za chwilę zadać kolejne pytanie, no dobrze, Radomiak tak samo, tak, ale Radomiak jednak był u siebie i jednak to, że gra się u siebie, jednak to ma duże znaczenie przy wsparciu tutaj kibiców i to troszeczkę wtedy inaczej wygląda, tak? No tak jak powiedziałem, my zostawiliśmy zbyt dużo miejsca Radomiakowi w pierwszej połowie, a z drugiej strony napędzaliśmy też grę po naszych głupich i łatwych stratach, wynikających myślę, że trochę z nerwowości i to tak to wyglądało.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy.
Poza tym ja jeszcze odpowiem, bo to też jest bardzo istotne, to jest też bardzo ważne, że dzisiaj druga linia nasza była troszeczkę inaczej zestawiona niż do tej pory. I jakby nasza znowu i poprzez pewną absencję zawodnika, młodzieżowca na tej pozycji, znowu ta pierwsza linia, czyli linia ataku, też była inaczej zestawiona, czyli od razu to troszeczkę też inaczej wyglądało niż w tych wszystkich meczach, również sparingowych, bo w tych meczach sparingowych, no co prawda było różnie i dawałem i praktycznie wszyscy zawodnicy byli poddani takim samym obciążeniom meczowym. No ale jednak gdzieś tutaj troszeczkę inaczej to funkcjonowało i to mogło być też już w zderzeniu z dobrym zespołem, bo to trzeba przyznać, że miejsce Radomiaka w tabeli nie jest przypadkowe, tak? I to, jak tu wiele zespołów się męczyło, no to o czymś świadczy. I to też no, w zderzeniu z takim zespołem gdzieś już jednak ta płynność gry, jeżeli ona do końca nie zazębia się tak jak powinna, no to może stwarzać pewne problemy. Stąd myślę też dodatkowa nerwowość, że jednak to wyglądało tak, a nie inaczej.
To pytam może jeszcze o Damiana Rasaka. Czy trener się obawia jego straty, czy raczej w zimowym okienku tutaj nie dojdzie do takiego ruchu?
No wiem, że jest duże zainteresowanie innych klubów przez Damiana. Zresztą, co nie dziwi, to dzisiaj potwierdził, że jest w naprawdę dobrej dyspozycji. Ale no myślę, że taka sytuacja w tej chwili się nie wydarzy, ale no myślę, że kto wie, no w nowym sezonie może Damian zmieni klub, ale to na tą chwilę myślę, że o tym z tego tytułu nie muszę się martwić, że w tym momencie nas opuści, a na nowy sezon będziemy musieli po prostu inaczej, jeżeli do tego dojdzie, radzić sobie bez Damiana.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy trenerze, dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję bardzo.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Wisła Płock. Z nami teraz jest szkoleniowiec gospodarzy Dariusz Banasik. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dobry wieczór, witam Państwa. Przepraszamy za lekkie spóźnienie, ale zabawiliśmy się trochę w war i warowaliśmy właśnie bramkę na 1-1, także trochę to potrwało, ale do tego przejdę później. Tak żartobliwie oczywiście. No cóż, 1-1. My na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego wyniku. Graliśmy u siebie, zawsze grając u siebie chcemy grać o zwycięstwo. Myślę, że zespół pokazał i w pierwszej, i w drugiej połowie, że w żadnym momencie nie chciał po prostu grać zachowawczo, tylko graliśmy otwarty futbol. Ja jestem bardzo zadowolony z pierwszej połowy i wydaje mi się, że w tej pierwszej połowie mogliśmy mecz zamknąć, tak w cudzysłowie oczywiście, bo mieliśmy sytuację. Sytuację miał w szóstej minucie Machado sam na sam, musi to wykorzystać. Sytuację miał Leandro, no taką sam na sam praktycznie można powiedzieć, bramkarz bardzo dobrze tutaj wybronił. Potem sytuacja tutaj, gdzie Karol Angielski był delikatnie faulowany, ale mieliśmy przywilej i strzał Leo nad poprzeczką. Także tych sytuacji było w drugiej połowie na początku też słupek. Wydaje mi się, że to powinno po prostu wpaść. Ja tak liczyłem, że 7 takich klarownych sytuacji, z których mogliśmy zdobyć bramki. Także szkoda, że tylko ta jedna bramka wpadła, bo wydaje mi się, że patrząc na tą pierwszą połowę, uważam, że wynik sprawiedliwy, ale z przekroju meczu na pewno mieliśmy zdecydowanie więcej sytuacji takich stuprocentowych od zespołu Wisły. No i cóż, no muszę się też odnieść do sytuacji przy bramce na 1-1. Tak jak mówię, dosyć długo teraz analizowaliśmy tą sytuację. Nie chcę, żeby to było odebrane, że znowu tutaj trener podważa decyzję, czy że po prostu dla mnie to jest mega, mega kontrowersja, bo no nawet rozmawiałem z zawodnikiem, tak, dostał w łydkę od tyłu, jest ewidentny faul. Nie wiem dlaczego <clears throat> przy warze sędziowie no po prostu tego nie wrócili, tak, bo według mnie bramka została zdobyta nieprawidłowo, bo Maurides jest faulowany, wszyscy to widzą, idzie akcja, jest dośrodkowanie, jest bramka, także trwało to trochę. Sędzia Frankowski, bo wiem, że był na warze, no jak zwykle inaczej to wszystko widzi, ale tak jak mówię, nie chcę, żeby to było źle odebrane, ale coś nie mamy po prostu szczęścia do tego pana no i tyle z mojej strony. Zespół Wisły, to co uważałem przed meczem, sprawdziło się, to co przekazywałem zawodnikom, jest bardzo mocny w ofensywie, natomiast ma dosyć duże problemy według mnie w grą w defensywie, bo stworzyliśmy sporo sytuacji, ale to jest naprawdę ciekawy zespół, fajni zawodnicy i przede wszystkim tutaj ten potencjał ofensywny wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo mocny i no ten dzisiejszy mecz też oni grali, widać o 3 punkty, też o to, żeby przechylić tą szalę. Ale podziękowałem zawodnikom w szatni, Powiedziałem, że takie mecze właśnie będą na styk, że jak mamy sytuację, trzeba je wykorzystać, no bo tu w Ekstraklasie po prostu, no to co trzeba, to trzeba strzelić, no ale dzisiaj nam też troszeczkę szczęścia zabrakło. Dziękuję kibicom, dziękuję piłkarzom za ten pierwszy mecz, który czasami jest taką niewiadomą. Już się skupiamy na następnym meczu. Mamy bardzo trudnego przeciwnika, bo Raków Częstochowa, ale myślę, że nikt z zawodników nie wypada. Może jeszcze jacyś nowi zawodnicy dojdą, także jesteśmy dobrej myśli i już się szykujemy po prostu na kolejne spotkanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań.
Włodek Łyżwa, Echo Dnia. Panie trenerze, warowaliście sami czy z Frankowskim?
Witam.
No Frankowski był na stadionie.
No tak, natomiast no tak klatka po klatce, no tam jest ewidentny faul. Nie wiem, dlaczego sędziowie tego, ja tego nie mogę zrozumieć, no na naszą niekorzyść. A mogę przypomnieć tylko, że identyczna sytuacja była z Piastem Gliwice, właśnie identyczna, gdzie też straciliśmy bramkę, tylko znowu na niekorzyść. Także ja nie wiem, raz ja bym chętnie właśnie poprosił kogoś z ekspertów, żeby porównał te dwie sytuacje. Właśnie z Piasta, jak była ta bramka stracona i teraz właśnie jak zdobyła Wisła Płocka, ale to nie czepiajmy się, to myślę, że to eksperci już sobie niech to wyjaśnią.
Panie trenerze, drugie pytanie. Oglądał wczoraj pan magazyn Liga?
No, wracałem z Częstochowy i tak mam nagrany, jeszcze nie do końca go obejrzałem,
No właśnie, bo był w magazynie jako gość pan Tomasz Mikulski, przewodniczący Kolegium Sędziów. No i dużo mówił o sędziach. Podpytywali go redaktorzy, czy są sędziowie rozliczani. Natomiast czy są rozliczani, odpowiedział pytaniem, że będą rozliczani trenerzy w bardzo surowy sposób. No nie obawia się trener, że może to być pierwszą ofiarą?
ale nie, myślę, że nie, no, że tutaj mecz w pierwszej połowie było trochę nerwowo po tej bramce, natomiast no oczywiście, no zawsze ja mówię tylko swoje zdanie, no po to tutaj jestem na konferencji, żeby no powiedzieć to, co myślę, tak, no ja nie mogę tutaj państwa, no nie wiem, kłamać, uważać, że byliśmy na innym meczu, no po prostu jest to kontrowersja i chciałbym, żeby to było po prostu analizowane i tyle, no w wyniku nie cofniemy, tak. Sędziowie też popełniają błędy, ja jako trener też popełniam błędy, każdy popełnia, natomiast no zróbmy wszystko, żeby jak najmniej tych błędów popełniać i to jest taki mój przekaz, ja tu się nikogo nie chcę podważać autorytet ani czepiać, także to jest takie jakby moje przesłanie. Ale może już o sędziów nie, o sędziowaniu mówmy, bo sędzia uważam, że dobrze sędziował, no ale ta jedna kontrowersja według mnie no trochę tak boli.
Trenerze, nie. No ale tą kontrowersją troszeczkę, panie trenerze, popsuł widowisko, bo później trochę było jednak chaosu i...
Panie redaktorze, już zmieńmy, już nie mówmy na ten temat, pomówmy o meczu.
Dobra, zapytam o Tabocele, jak trener ocenia.
Wydaje mi się, że pozytywnie. Momenty miał takie, że pokazał właśnie swój kunszt techniczny bardzo fajnie, wychodzi z takich sytuacji i jest to ciekawy zawodnik. No w środku pola dzisiaj graliśmy innym ustawieniem, czyli tutaj Majkiem i Tabu, natomiast uważam, że bardzo pozytywnie.
Parę akcji miał bardzo fajnych, miał też parę strat, ale myślę, że to też jest młody zawodnik, który będzie robił postępy.
Panie trenerze Szymon Janczyk, Mike Carvot dzisiaj od pana otrzymał troszkę bardziej defensywne zadania, bo wydawało się, że on będzie grał bardziej do przodu, a chyba bardziej zachowawczo się prezentował.
Nie otrzymał zadań defensywnych, właśnie otrzymał zadania ofensywne, tylko pamiętajmy, że w systemie grom naszych dwóch napastników, no Mike musi jednak trochę więcej zabezpieczać tych tyłów. Wiedzieliśmy też, w jakim systemie gra Wisła Płock, bo grała w ustawieniu 4-3-3, gdzie trójka z przodu zostaje tych zawodników i no musi tutaj Mike, tak jak i Felipe musiał, no musi trochę zabezpieczać, ale ja też od niego wymagam, że ma, jeżeli predyspozycję do tego, żeby grał ofensywnie, że musi też włączać się w te akcje ofensywne i dużo też na przykład do lewej strony podchodzić, to tutaj do boku, do Abramowicza, dużo dośrodkowań dać. No parę takich sytuacji było.
Jakie plany na ten tydzień ma Radomiak, bo dzień krótszy odpoczynek od Rakowa, no ale też nie jest to jakaś duża różnica.
No na pewno tak, nie jest to duża różnica, natomiast jutro spotykamy się, mamy ci zawodnicy, którzy grali, mają odnowę biologiczną. Myślę, że może jakąś analizę zrobimy tego meczu dosyć szybką. Pozostali zawodnicy wychodzą normalnie na trening i przygotowujemy się do kolejnego meczu.
Maciej Ławrynowicz, TVPSport.pl.
Witam.
Panie trenerze, ja mam takie pytanie, czy nie odniósł pan takiego wrażenia, że w drugiej połowie przy stanie 1-1 zabrakło na ławce rezerwowych takiego jakościowego zawodnika, który mógłby wejść, dać impuls, a może nawet, mówiąc tak w cudzysłowie, wziąć sprawy w swoje ręce i zadecydować o losach meczu?
No, można było odnieść takie wrażenie, zresztą dosyć długo z tymi zmianami czekaliśmy. Tak ogólnie no, te zmiany dużo nie wniosły, można powiedzieć, bo Radecki wszedł, wszedł Rondon, potem wszedł Sokół na końcówkę i nie było takiej sytuacji, żeby gdzieś po prostu było widać, że ta zmiana naprawdę gdzieś tam bardzo, bardzo dużo dała. Natomiast no ja raczej nie narzekam. Mamy zawodników takich, których mamy, każdy walczy o to, żeby grać i oczywiście fajnie by było mieć jeszcze lepszą jakość, jeszcze lepszych zawodników, ale myślę, że w tym tygodniu dołączy do nas kolejnych dwóch zawodników, mam taką nadzieję, i ta ławka na pewno będzie szersza i będzie na pewno mocniejsza.
Baranowski, portal codzień.pl. Dobry wieczór, panie trenerze.
To dobry wieczór.
Czego pana zdaniem tutaj najbardziej zabrakło do wygrania w dzisiejszym spotkaniu?
Mówiłem, trochę szczęścia. Trochę szczęścia, ale to szczęście to i oczywiście też umiejętności, tak, bo jeżeli stwarzamy sobie 6-7 sytuacji takich naprawdę dogodnych, no to myślę, że no jedna to jest trochę mało, tak. Bardzo ubolewam nad tym, że Machado nie strzelił tej bramki, bo to jest kolejna sytuacja, gdzie ten zawodnik ma taką sytuację właśnie, że wychodzi sam na sam i lobuje bramkarza i zawsze ten bramkarz gdzieś te piłki łapie. To jest któraś kolejna sytuacja. No Leo też miał dwie bardzo dobre sytuacje, także zabrakło skuteczności, zabrakło trochę szczęścia. Czy nawet przy główce Karola Angielskiego wychodzimy na drugą połowę, strzelamy na 2-1, też jest w ogóle... Wisła musi grać odważnie, musi się otworzyć, my kontrujemy, no i pewnie by był inny wynik.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.